Witam Was serdecznie, uczniowie, a właściwie już absolwenci Technikum Łączności nr 14. Gdy w ubiegłym roku nagrywałem krótkie wystąpienie na zakończenie roku szkolnego klas maturalnych, byłem pewien, że to pojedyncze, incydentalne doświadczenie. Wtedy, w kwietniu 2020 roku, nikt z nas, i jestem tego niemal pewien, że nikt z Was, nie przypuszczał, że pandemia zabierze z naszego życia szkolnego niemal cały rok, że 1/4 okresu przypadającego na Waszą naukę w szkole średniej odbędziecie w tak nietypowych warunkach. Warunkach wymagających od Was, od Waszych nauczycieli i w jakimś stopniu również od Waszych rodziców nieprawdopodobnej mobilizacji, samodyscypliny, nadziei i wiary, że pomimo tych warunków możecie dobrze przygotować się do czekających Was egzaminów. Wszyscy żałujemy, że ta niezwykła uroczystość, ważny moment w życiu każdego ucznia, zakończenie nauki w szkole średniej, nie może mieć bardziej okazałego charakteru, a na taki tradycyjnie uroczysty w pełni zasłużyliście. Zapewniam Was jednak, że dla nas, a szczególnie dla Waszych wychowawców, ten Wasz ostatni dzień w szkole, Wasz ostatni raz w roli uczennicy, ucznia ma ogromny ładunek emocjonalny, większy niż wcześniejsze tradycyjne pożegnania maturzystów, bo zwielokrotniony brakiem normalnego, bliskiego kontaktu z Wami. Czasami przywołuję w pamięci twarze wielu spośród Was, których pamiętam, gdy przychodziliście do szkoły po raz pierwszy. Często były to twarze pełne obaw o to, czy sprostacie stawianym Wam wymaganiom, czy odnajdziecie się i poradzicie sobie w nowym środowisku. Poradziliście sobie świetnie. Nie ukrywam, że jesteśmy z Was bardzo dumni i Wy też możecie odczuwać dumę. Wasza wiara w sukces i systematyczna praca stoją za tym, że od dzisiaj jesteście absolwentami Technikum Łączności nr 14. Przez ostatnie 4 lata mieliśmy wyjątkowy zaszczyt towarzyszyć Wam w trudnej i pełnej wyzwań, aczkolwiek ciekawej wyprawie po dojrzałość. Dojrzałość wyrażaną na wiele sposobów, między innymi głębią zadawanych przez Was pytań, Waszą wrażliwością, otwartością na innych ludzi, bezinteresowną pomocą i ofiarnością. Tym wielokrotnie nam imponowaliście.
W ciągu tych 4 lat staraliśmy się przekazać Wam to, co kiedyś otrzymaliśmy od naszych nauczycieli i czego sami zdołaliśmy nauczyć się, nabierając życiowego doświadczenia, które bogatsze jest również dzięki Wam. Dzięki Waszym pytaniom, niejednokrotnie również troskom, którymi mieliście odwagę się z nami dzielić. Czy nam się udało? Wasze dalsze losy będą odpowiedzią na to pytanie. Dlatego życzymy Wam rozwagi i mądrości w wytyczaniu celów. Z jednej strony niech będą na miarę Waszych możliwości, z drugiej choć o jeden krok dalej. Nie bójcie się podążać za marzeniami. One dodają sił i decydują o smaku życia. Jednocześnie motywują do działania i zachęcają do przekraczania własnych ograniczeń. Pamiętajcie równocześnie, uczniem warto pozostać do końca życia. Głód wiedzy i ciekawość sprawiają, że wciąż się rozwijamy, że naprawdę żyjemy. I tego Wam, kochani, życzymy wszyscy jako nauczyciele. Szczerej pasji poznawania świata, pasji, która nigdy się nie wypali. Uczcie się wciąż, by w życiu podejmować mądre decyzje. Słowa podziękowania i ogromnej wdzięczności kieruję pod adresem Waszych nauczycieli i wychowawców za wspaniałą pracę, wysiłek i poświęcenie, za przekazanie Wam części siebie. Szanowni absolwenci, każdy z Was ma na zawsze swoje miejsce w historii tej szkoły. Wasz wysiłek budował pozycję Technikum Łączności nr 14. Pozwólcie zatem, że wymienię kilkoro spośród Was z imienia i nazwiska, aby w ten symboliczny sposób podziękować za zaangażowanie oraz nieprzeciętne osiągnięcia naukowe, sportowe, artystyczne, ale także za bieżące wspieranie działalności szkoły i dbanie o jej wizerunek. Ogromne podziękowania za tytuły laureatów i finalistów najbardziej prestiżowych olimpiad kieruję pod adresem Łukasza Majera z 4 EA, Pawła Zięby z 4 EB, Radka Niżnika z 4 EC, Marka Pawłowskiego z 4 ED, Michała Kuli i Kuby Węgrzyna z 4 IA, Patryka Klatki i Michała Nogiecia z 4 IB, Michała Maja i Mateusza Piękosia z 4 TA. Z ogromnym uznaniem podchodzę do uczniowskich sukcesów osiągniętych między innymi w konkursach informatycznych i tutaj myślę o Danielu Mirochnie z 4 IA, Bartku Halińskim z 4 IB, Szymonie Woźniaku z 4 IC, Karolu Wójciaku z 4 ID, Konradzie Mięsowskim i Piotrku Ślęczku z 4 K.
Sukcesy osiągaliśmy również w konkursach matematycznych i tu chciałbym wymienić Mateusza Mireckiego z czwartej IB, Kubę Kusia z czwartej IC, Kubę Burka, Michała Kusia, Szymka Jagłę i Karola Kowalskiego, wszystkich panów z czwartej ID. A dzięki Łukaszowi Biesiadzie z czwartej EA sukcesy odnosiliśmy również w konkursach fizycznych. Z przyjemnością wspominam ogólnopolskie sukcesy w konkursach historycznych Piotrka Klępy, Seweryna Malczewskiego, Kuby Kędry, Tymoteusza Kałuzińskiego i Michała Skałki z czwartej ID, ale też Kajetana Biernata z czwartej TA i Gabrieli Bergiel z czwartej TB. Z podziwem patrzę na osiągnięcia uzyskane w konkursach ekonomicznych przez Kubę Garusa, Dawida Ryskalę i Kubę Węgrzyna z czwartej IA, Mateusza Sajdaka, Michała Czerniawskiego, Kubę Januchtę i Adama Sarnka z czwartej IB. Dziękuję za wiele emocji i sukcesów osiąganych przez naszych sportowców, lekkoatletów Mateusza Bila z czwartej TA, Maksa Stasiowskiego z czwartej EA, Przemka Sibigę z czwartej EB, Krzyśka Kondysa z czwartej EC, Pawła Prochownika z czwartej K i Łukasza Ćwioro z czwartej ID. Tenisistów stołowych Arka Kołosa z czwartej EC, Pawła Wolanina z czwartej ID. Siatkarzy Kacpra Kurka i Łukasza Majera z czwartej EA, Dawida Burdę z czwartej EB oraz Mikołaja Packa z czwartej ID. Koszykarzy Janka Gargasia i Piotrka Marczaka z czwartej IA, Michaela Scotta z czwartej ID oraz Krzyśka Kondysa z czwartej ED. Pływaków Sebastiana Zająca z czwartej ED, Janka Karkowskiego, Grześka Burkata i Dmitro Szewczuka z czwartej IB, a także Michała Skałkę z czwartej ID. W narciarstwie alpejskim szkołę godnie reprezentował Kamil Surówka z czwartej K. Piękne podziękowania kieruję do wszystkich osób zaangażowanych w różne przedsięwzięcia artystyczne, podczas których godnie reprezentowali szkołę. Szczególne podziękowania dla członków zespołu The Linkers w składzie Olga Biel, Ola Poskrubek, Kuba Kuś z czwartej IC i Łukasz Ćwioro z czwartej ID. Dziękuję tegorocznym maturzystom i jednocześnie członkom szkolnego chóru Łącznik: Jackowi Sprochowi z czwartej IC, Olkowi Baranowi z czwartej ED i Dawidowi Ryskale z czwartej IA. Społeczność naszego internatu doskonale kojarzy Natalię Regin z czwartej IC, przewodniczącą Młodzieżowej Rady Internatu, współorganizatorkę wielu uroczystości, które odbywały się w internacie, mocno zaangażowanej w sprawy młodzieży.
Natalia, bardzo Ci dziękuję za pracę na rzecz internatu, również za pomoc w wydaniu kroniki 75-lecia Szkół Łączności w Krakowie. Za poświęcony czas na promocję szkoły i udział w wielu działaniach Koła Promocji Szkoły dziękuję Magdzie Szewczyk z 4 ED, Kubie Zawadzie z 4 TA, Magdzie Kurbiel, Julce Habdank-Wojewódzkiej i Arturowi Sendyce z 4 TB, Oldze Jarskiej, Kindze Prus i Łukaszowi Lutemu z 4 IA oraz Monice Szczurek z 4 K. Wdzięczny jestem również Wojtkowi Jopkowi z 4 EA za wsparcie zarówno w trakcie działań promujących szkołę, a przede wszystkim podczas kilku edycji Wigilii Klasowych. Brakować nam będzie zaangażowania w pracę redakcyjną szkolnego marginesu Weroniki Adamek i Ani Łowickiej z 4 IA oraz Konrada Mięsowskiego z 4 K. Konradowi dziękuję również za inicjatywę i natychmiastową gotowość do udziału w poczcie sztandarowym szkoły podczas wielu ważnych uroczystości w szkole i poza jej murami. Ani Koszałce i Oldze Biel z 4 IC, Michałowi Kusiowi i Kubie Burkowi z 4 ID dziękuję za ogromne zaangażowanie w pracę na rzecz samorządu uczniowskiego, a szczególne podziękowania kieruję pod adresem Karola Kowalskiego z 4 ID za wzorowe pełnienie funkcji przewodniczącego samorządu uczniowskiego, otwartość na czasami niekonwencjonalne potrzeby szkoły i gotowość do pomocy w każdej sytuacji. Karol, bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim maturzystom zaangażowanym w niezliczoną ilość akcji charytatywnych prowadzonych nie tylko na terenie szkoły. Z ogromnym szacunkiem odnoszę się do uzyskanych wyników w nauce tych absolwentów, którzy ukończyli szkołę z wyróżnieniem, osiągając średnią ocen co najmniej 4,75. Oni otrzymają świadectwo z biało-czerwonym paskiem. Takich osób jest aż 70. Gratuluję Wam, Waszym nauczycielom oraz Waszym rodzicom. Kończąc już, moi drodzy, zapewniam, że niezależnie od osiągnięć, uzyskanych wyników, wszyscy zostaniecie w naszej pamięci na zawsze. Wy natomiast pamiętajcie, że zawsze jesteście mile widziani w Zespole Szkół Łączności w Krakowie. Dziękuję Wam i życzę mnóstwa sukcesów.